Dziękuję, proszę Państwa. Dziękuję serdecznie. Pomogliście mi Państwo, bo tak się przejąłem tym wszystkim, co tutaj zobaczyłem, a szczególnie tym malutkim chłopcem, który tak bardzo chciał tu zostać, <laughs> że zapomniałem tego programu, programu Prawa i Sprawiedliwości. Ten program będziemy niejako otwierać, ujawniać w trakcie kolejnych konwencji tematycznych. Ale on już jest, chociaż będzie jeszcze skorygowany i będą pewne nowe pomysły. Ja dzisiaj chciałem powiedzieć o pewnych podstawowych sprawach. To jest konwencja, ta główna konwencja programowa.